Chcemy kupić konisia, którego obczajam od dawna. Bardzo mi się podoba i od dawna go zbieram. Nie kupiłam Starcoinsy, więc lecimy. Taki szybki odcineczek. Na szybko, bardzo szybko. Idziemy kupić konia mojego wymarzonego, o którym wcześniej nie pomyślałam i kupiłam innego. <laughs> Dobra. Księżycowy sierp. Po konia lecimy. Kurczę. Nigdy nie umiem tam dojechać inaczej niż poprzez przeskakiwanie wszystkiego. Chociaż może tym razem będzie inaczej. O, czekajcie. McNugget. No i to jest mój ostatni zakup. Też konik. Okej. Fryza. Fryza, słuchajcie, idziemy zakupić tego. Magic King. A. A. Magic King. Albo nie. Albo nie. Forever? Nie ma. Ogier nieśmiertelny. Mm. Już do stajni. I jeszcze jednego zamierzam kupić. Ten i na tym skończymy. Ja opcjonalnie tego, ale to... No dobra, trzy kupię. I tyle. To będzie Snow. Snowblood. S. N. Tylko jeszcze zobaczę, czy da się nazwać Ikeria. Nie, dobra, samo i Keria, Keria.
Mm. Blood. Snow. Wyjść do stajni. I ostatni już zakup mój. Tego nie kupię, ten mi się nie podoba. I tego też nigdy nie kupię, bo ten jest strasznie niebieski taki. Przypomnę, to jest nasz um, zmień grzywę. Ten. Mm, mam do niego piętnaście centymetrów, nie chcę go ten. Tej Lucjan. Lucjan. Podróba Lucjana. Ale my jeszcze zamierzamy kupić tego. I o Jezu, ale on okropnie wygląda w tej grzywie, ona jest wtedy taka jasna. Albo mam spakowanego. Powrót, zmień grzywę. Ta jest okej. Ta okropna. Ta okej. Ta najlepsza. Ostatni tego, jak cię nazwać? Kuro. Mm. Kejrabel. Kejrabel. Okej, może być ogier, dobra. Kup konia. Tak. I to jest ostatni zakup. Wyślij do stajni. Okej. Idźmy do stajni. Pokażę wam, jakie konie mam do trenowania. Bo mam ich mnóstwo. Trzeba wytrenować. Tylko że najpierw trzeba się zabrać to, co, co było zaczęte już. Tylko że tego muszę, tego też ostatnio kupiłam i muszę go trenować, dlatego że to jest koń klubowy. Aktualnie mamy tyle koni. Mm, tu mamy nowe dwa i tu jeden. Fryzy mam pięć fryzów. Pięć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, pięć. <clears throat> Teraz słuchajcie, to co na piętnaście leci tu. Ciebie damy tu. Ciebie tu. I ciebie damy. I Dobrze było widać je. O, tu. Dobra. Okej. Snowbella wywalimy. Damy ciebie. I Night Shadow leci tu. I Cookie. Okej. Ja byłam na szkoleniu Kafi. Tylko że McNugget to jest koń klubowy i muszę konia klubowego najpierw wytrenować. Po koniu klubowym będzie Kafi, po... No cicho, pani Pchełko. Po Kafi będzie Cookie, po Cookie będzie... Yy... Gdzie tutaj jesteś? Po Cookie będzie... Gdzie on jest? Night Shadow? Tutaj? Czekajcie, o jest. Wy widzicie wszystko? Tutaj teraz widzicie. Po Kafi, po Cookie będzie Night Shadow. Po Night Shadow... A nie! Po Kafi będzie Blue Boy. Po Blue Boy będzie M, y, R Apple. Po R Apple będzie Cook. Czekajcie, to w złej kolejności powiedziałam, dobra, nieważne. Jeszcze raz. Po McNuggecie będzie Kafi. Po Kafi będzie Blue Boy. Po Blue Boy będzie R Apple. Po R Apple, tak, będzie Cookie. Po Cookie będzie na Night Shadow. Po Night Shadow yy, będzie Ice Palace. Dobra, nie, nie przeczytam tej nazwy. Po nim będzie Cherry Hat. Po Cherry Hat będzie Snowbell. Po Snowbell będzie Milkshake. Po Milkshake'u Big Sky. Po Big Sky będzie yy, King Forest. Po King Forest będzie Ice Milk. Po Ice Milk będzie Jinx. Po Jinx będzie Tiger Stream. I później już będę trenowała te fryzy. Czyli później zamierzam wytrenować Fox King, później Snowblood i później K-Rebel. Ale one się pięknie prezentują w ogóle w boksach. No są przecież prześliczne, kocham je. Normalnie kocham. Wiecie co, ja szczerze mówiąc, ja bym mogła mieć całą stajnię w nich i w dzikuskach. I chyba nawet tak zrobię, wiecie? Że będę miała same dzikuski wystawione i te. Tu. Tylko McNuggeta będę musiała mieć wystawionego.
Pierwszy fryz i drugi fryz. A, no i zapomniałam jeszcze dodać Summer, yy, Summer Sky. Tutaj, o. Dzikuski damy tu. Okej. Wszystkie dzikuski wystawiamy. Okay. King Forest. I tutaj, o. Okej. Wszystko, wszystko. Dobra. Tak to się prezentuje. Czekajcie. Ui. Trzy kary. A dzisiaj to trzeba rozebrać w ogóle. Snow Mist. piętnasty level ma. No nieźle, nieźle. Ładny, ładny level, ładny. Ładnie się prezentuje. Sam koniś. Mm. Już mam siedem tysięcy z dziesięciu. Okej. Ten też był bardzo ładnym koniem, ale jednak tutaj moja faworytka. Yy, witaj. Magic Attack. To jest kochany koń, ulubiony normalnie. Foxki, co one mają takie emotikonki? Emotikonki. Snowblood i K-Rebel. Trzy konie kupiłam. I starczy mi, bo w tym tygodniu cztery konie kupiłam. Masakra. Tylko że ten kosztował czterysta pięćdziesiąt zamiast dziewięćset pięćdziesiąt. Był przeceny. I chciałabym też poinformować, że rekrutacja do klubu, do którego należę, czyli Storm Panthers, już została zamknięta. Otworzy się gdzieś tak pod koniec grudnia może, może na początku roku, więc zobaczymy. Dobranocki i bajo.